Cześć wszystkim, mam na imię Iwona. Nie jest mi łatwo mówić do mikrofonu i do kamery, ale tulę ten ból. <laughs> I też chciałabym powiedzieć to, że od mojego nowonarodzenia, od poznania Tomka i pójścia tutaj za jego naukami i jego prowadzeniem, też minął rok i też jest to mój najcudowniejszy rok i zrozumiałam to, że naprawdę nigdy nie miałam lepszego czasu jak ten rok. Wiele rzeczy zrozumiałam. Było to obkupione naprawdę wielkim bólem i wiele rzeczy się rozwaliło w tym czasie. I pomimo wszystko, pomimo częstych takich myśli, żeby zrezygnować, że nie, nie mam na tyle siły, żeby w tym wszystkim pójść, żeby się przeciwstawiać tylu ludziom, żeby dawać się ośmieszać, bo czasem i tak nawet bywało, że się ludzie śmieli z tego, co mówię, co głoszę, gdzie jestem. Jak widzieli, widzieli filmiki, to też gdzieś docierały do mnie słowa, co o mnie uważają i w ogóle o tym wszystkim. Ale był to też rok, gdzie zrozumiałam i w końcu do mnie dotarła miłość Boża i ona dotarła z głowy do serca, bo cały czas ją miałam w głowie, cały czas uważałam, że Bóg mnie kocha, wiedziałam, że jestem Jego ukochaną córką i że no, jestem dla Niego bardzo ważna, ale to miałam w głowie. Czy słuchałam nauczań, to ciągle gdzieś tam mi w, w głowie dźwięczało. No i pewnego dnia, jak jechałam z pracy, a też miałam tak, że od pewnego czasu zrozumiałam, że ja i Jezus jedno jesteśmy i że ja, to, co robię ja, On robi ze mną. Gdzie jestem ja, On jest ze mną. On mi we wszystkim pomaga i czułam Jego obecność nawet w pracy, przy trudnych sprawach. On mi pomagał je rozwiązywać. Gdzie mogłabym na przykład gdzieś coś z terminem zawalić, to on mi przypominał, żebym ja miała spojrzeć tam, bo tam już się termin kończy. I ja wiedziałam, że to jest on. I cały czas wracając, będąc w, w pracy, w domu, ja czułam taką mega wdzięczność do tego, że on jest ze mną, że on mi pomaga. I jadąc z pracy do domu, dziękowałam, dziękowałam za ludzi, których spotykam, za wspólnotę, za nauki, które mam i które prowadzą mnie do przodu, za tą pomoc, za tą, że Jezus jest cały czas ze mną, za każdą kroplę, która płynie w moich żyłach, za każdy oddech. I nagle jadąc poczułam taki, takie bardzo mocne ciepło w sercu i w sobie, jakby mi ktoś po prostu ognisko rozpalił i się zrobiło mi tak gorąco. A potem tak lekko na sercu i ja poczułam, że wtedy ta miłość doszła do mnie z głowy do serca. I to był dla mnie naprawdę cudowny dzień. On był tak pełen radości, że ja miałam aż taki niedosyt, że przyjechałam do domu, zjadłam obiad z córkami, wzięłam słuchawki, poszłam na spacer, spacer zrobiłam dwugodzinny, zrobiłam chyba z dziesięć dwanaście kilometrów i cały czas, pomimo tego, że miałam sobie jakąś piosenkę włączone, to ja i tak myślami byłam przy tym, jak bardzo Bóg mnie kocha i że to w końcu do mnie dotarło i że to jest takie, takie realne i takie wspaniałe, takie cudowne. I co za tym poszło? Zaczęłam w końcu słuchać y, Ducha Świętego, tego, co mi mówi, y, iść za tym, być posłuszną, bo ciągle zastanawiałam się, czy to ze mnie, czy to z Ducha, czy na pewno mam tak zrobić, że może to jest za bardzo moje i nie mam iść w tym kierunku. A zaczęłam być posłuszna, bo cały czas gdzieś też dostawałam w nauczaniach słowo o posłuszeństwie. I jak zaczęłam być posłuszna, to raz, że na pewno i jestem tego więcej jak na sto procent pewna, że Duch Święty uratował mnie od tego, że w jednym dniu nie potrąciłam nikogo na przejściu dla pieszych, bo bardzo wyjeżdżając samochodem z garażu dostałam słowo, że mam uważać na przejścia dla pieszych jadąc do pracy, a było bardzo ciemno, deszcz padał, ludzie mi wychodzili, dosłownie tak jak się jedna osoba zdarzy, tak cztery osoby mi wyszły na tych przejściach i wyszły na ciemno ubrane. W ogóle nie, nie rozglądały się, czy mogą, czy nie mogą, czy ktoś jedzie, czy nie jedzie, tylko po prostu na to przejście wychodziły. I wracając, bo jeszcze przed pracą pojechałam po zakupy, wracając z tych zakupów, jadąc do pracy, najechałam na moim pasie na but i spojrzałam w drugą stronę i na drugim pasie leżała kobieta potrącona przez samochód. I druga kobieta dzwoniła, już się ludzie zbierali po pomoc. Przyjechałam do pracy, chwilę porozmawiałam ze swoją panią naczelnik i jak włączyłam radio, powiedzieli, że na tym samym rondzie, tylko przejście dalej, potrącono kobietę i potrącono niecałe pół godziny później siedemnastoletniego chłopaka. No i w ogóle jak już zobaczyłam tą kobietę, która tam leżała, to też dziękowałam. Naprawdę dziękowałam, bo przez to, że dostałam to słowo, hamowałam przed każdym przejściem. Czy ktoś przechodził, czy nie przechodził, czy widziałam, czy nie widziałam, przed każdym przejściem hamowałam. Też właśnie to posłuszeństwo przynagliło mnie do spełnienia swojego marzenia, bo na konferencji wyszłam do modlitwy Artura, że chcę zrezygnować z etatu, że chciałabym coś swojego otworzyć i też wiem, że Bóg to poprowadzi w taki sposób, że ja przez to przejdę lekko i że to mi się uda, ale cały czas się gdzieś obawiałam, bo mam taką pracę, że dużo, ma, dużo jest zakazów i nie wolno nam prowadzić działalności, nie wolno dużo rzeczy w ogóle robić, bo albo nie godzi, albo po prostu nie wolno. Ale pomimo wszystko postanowiłam złożyć zawiadomienie do pani dyrektor i poinformować ją, że mam zamiar jako działalność nierejestrowaną zacząć piec ciasta, jako zadanie takie moje dodatkowe na ten czas. Kolejną rzeczą jest to, że to posłuszeństwo też gdzieś od wakacji już za mną chodziło, żeby złożyć akt apostazji. Ale coś tak ciągle mówiło, że a to jeszcze nie ten czas, a ty jeszcze tak masz czasem jakieś wątpliwości, to może jeszcze tak nie do końca. No i chciałam pójść w ogóle we wtorek, no ale we wtorek się tyle rzeczy złożyło, że się nie złożyło i że nie mogłam pojechać, korki, w ogóle samochód miałam u mechanika, tato mi się spóźnił i wszystko wychodziło tak, że i tak nie, nie zdążyłabym tego nawet złożyć, choćbym nie wiem jak chciała. No ale w czwartek miałam wolne i postanowiłam, że pójdę. No i poszłam do, na plebanię złożyć ten akt. No i było tak, że pani powie, zadzwoniła po księdza proboszcza. Ksiądz proboszcz stwierdził, że on nie ma teraz dla mnie czasu, że mam zostawić tylko numer telefonu i on zadzwoni do mnie, kiedy on będzie miał czas, żeby ze mną porozmawiać. Ja już kilka rozmów z księdzem proboszczem w różnych sprawach miałam i stwierdziłam, że nie. Teraz jest mój czas i jeżeli ja zawsze byłam jemu posłuszna i zawsze przychodziłam tak, jak on chciał i musiałam się podporządkowywać temu, co on chce, tak teraz on się podporządkuje do mnie albo nie będę w ogóle z nim rozmawiała. I yy, po- powiedziałam to pani, że mam dzisiaj urlop, jestem tutaj, żeby to złożyć. Jeżeli ksiądz proboszcz chce ze mną rozmawiać, to on chce ze mną rozmawiać, nie ja z nim, bo ja do, go do tego nie potrzebuję. Ona ma tylko to ode mnie przyjąć i że nie będę się zwalniała z pracy, yy, bo mi nie pasuje po prostu w tych godzinach być, w których oni przyjmują. A po drugie, jak jest biuro parafialne otwarte, to tak jak ja jestem na swoim stanowisku pracy, bo muszę być, tak uważam, że on albo jakiś jego zastępca też powinien być. No i ksiądz proboszcz, jak pani mu to przekazała, powiedział, że mam dziesięć minut na niego poczekać. No i poczekałam te dziesięć minut, siedziałam na korytarzu zdenerwowana, naprawdę bardzo zdenerwowana, bo sobie myślę, co teraz gościu będzie w ogóle ode mnie chciał. I jak przyszedł, pierwsze co to mi powiedział, że musiał zrezygnować z jednego, skończyć jedno spotkanie, żeby się ze mną spotkać, że to się umawia wcześniej. Ja mu powiedziałam, że skoro przychodzę właśnie w godzinach otwarcia biura parafialnego, no to uważam, że ktoś wtedy powinien być. No i rozmawiałam, byłam wałkowana przez pół godziny przez księdza proboszcza. Pierwsze co usłyszałam, jak przeczytał ten akt apostazji, że e, czy ja wiem, że ten dokument pozbawia mnie zbawienia. A ja mu powiedziałam, że tak jak teraz jestem pewna swojego zbawienia, tak nigdy w, wcześniej w życiu nie byłam pewna tego, y, że jestem zbawiona. Dużo rzeczy mówił mi, z którymi się nie zgadzałam. Pytał się mnie, czy go kiedyś poznałam. Ja mówię, że tak i to ze złej strony go poznałam, jak byłam rozmawiać w sprawie córki.
Mówiłam też o tym właśnie, że nie ma w ogóle w Kościele, bardzo mało się mówi o Bogu, bardzo mało się mówi o Jezusie. Cały czas jest kult maryjny, cały czas jest y, mówione o wszystkich świętych, Krzysztofach, Antonich, a Boga tam naprawdę nie ma. Ksiądz mnie cały czas gdzieś też yy, strofował tym, że czy moi rodzice wiedzą o tym, co robię. Mówiłam, że mam czterdzieści jeden lat i sama podejmuję <laughs> decyzję. I nie, akurat tutaj nie, pytał się też jeszcze o córki właśnie, czy córki, co córki na to. Ja mówię, no za rok jedna córka też przyniesie księdzu taki dokument. A no niestety najmłodsza, że ma jedenaście lat, a w tym aspekcie ją ubezwłasnowolniliście i nie jest w stanie na razie tego złożyć, bo musi poczekać do osiemnastego roku życia, to yy, przyniesie za jakiś czas. No i ksiądz jeszcze do mnie powiedział, że czy wiem, że nie będę przez nich pochowana. A ja mówię, no, że są cmentarze komunalne. On do mnie mówi, ale w Kościerzynie nie ma komunalnego. A ja mówię, no ale w Gdańsku jest, nie? Gdzieś mnie na pewno pochowają. A on do nas, do mnie mówi, ale my niewierzących też chowie, chowamy. A ja mówię, ale jestem wierząca. <laughs> No, naprawdę dużo z tym przeszłam, ale jak wyszłam stamtąd, to tak dziękowałam Duchowi Świętemu, bo poprowadził całą tą rozmowę w takiej pewności siebie, że ksiądz proboszcz nie był w stanie mnie niczym zagiąć. To ja go ciągle zaginałam i to ciągle on nie potrafił mi odpowiedzieć na podstawowe pytania. Pytał się też, czy nie spotkałam żadnego dobrego księdza. Mówię, no spotkałam jednego, mam do niego duży szacunek, bo naprawdę jest taki inny niż ta cała reszta. Ale mówię, też są księża, który, na przykład ksiądz, który mnie prowadził do, znaczy, udzielał mi ślubu, potem chrztu córce. Gdzieś tak cały czas na tego jednego księdza trafiałam, że molestował ministrantów. I on do mnie mówi, ale kto mu to udowodnił, ale kto to widział? Ja mówię, no był przenoszony z plebanii na plebanię, dalej się te rzeczy działy, w końcu wzięli go do Pelplina, no nie, nie na darmo to się tak działo. I mówię, właśnie to jest też to, że księża nas przy spowiedzi chcą czegoś pouczać, nauczać, gdzie oni sami nie mają w ogóle wiedzy takiej, jak powinni mieć, bo oni nie żyją w związkach. Przez to, że sami sobie nałożyli celibat, wielu rzeczy nie doświadczają. I też właśnie mówił do mnie, że ale co ze spowiedzią, co z sakramentami, że przecież ja teraz odchodzę od sakramentów. Ja mówię, najważniejszego sakramentu sami mnie pozbawiliście, bo jestem po rozwodzie.
Nie mogę według was nikogo już poznać, nie mogę sobie życia ułożyć, bo nie wolno by mi było by przystępować do Komunii Świętej, a to według Kościoła Rzymskokatolickiego jest największy sakrament. Mówię w spowiedź do człowieka obcego za drewnianą kratką, który decyduje o tym, czy dlatego, że raz na cały rok w niedzielę nie poszłam do kościoła, da mi rozgrzeszenie, czy mi go nie da i mnie strofuje z tym, no to mówię, nie wierzę po prostu, w takie rzeczy też nie wierzę. No ale wychodząc właśnie tam od księdza proboszcza, ja poczułam naprawdę ulgę, szczęście i radość z tego, że ja już z tą instytucją nie mam nic wspólnego. Nic, kompletnie nic wspólnego. Pastor obiecał mi, że mnie pochowa. <laughs> Także tego się też nie boję, <laughs> że, że nie będzie miał kto. I powiem wszystkim, że naprawdę życzę każdemu tej odwagi, żeby to ukrócić, żeby to złożyć, żeby nie być w ich statystykach, żeby im tego wszystkiego nie podbijać i nie dawać im tej radości, że tyle, tyle oni jeszcze nas wszystkich mają. Jest to naprawdę uwalniające, bo skoro podjęliśmy decyzję w sercu, że nie chcemy iść za ich nauką, idziemy za nauką, o której mówi Pismo Święte, a to jeszcze ksiądz proboszcz też mi powiedział, że dla nich najważniejszy jest katechizm Kościoła katolickiego, to ja się też zdziwiłam, to gdzie Pismo Święte. I idziemy właśnie za nauką według Pisma Świętego, za miłością Bożą, za prawdami Bożymi, to jest to naprawdę bardzo uwalniający gest. I życzę wszystkim odwagi, żeby kto nie był, kto nie złożył, żeby to złożył. Żeby po prostu z tą instytucją też nie mieć nic wspólnego, nie?